Witam wszystkich, przedstawię gry moje, które warto, które nie warto, które nie pamiętam. Mafia Trylogia. Jedynka, dwójka. Warto. Trójka nie. God of War. Takie, nie mam zdania. God of War Remaster. Bardzo warto. To akurat tą wersję bardzo warto. Super gierka. Musiałem przechodzić dwa razy, bo buga miałem. Robocop. Fajna gierka, ale takie, nie wiem, nie mam zdania. 7 takie. To God of War tak 5. Mafia 1, 2 9 na 10. Trójka 1 na 10. Robocop 5 na 10. Rema gdzie 10 na 10. Lords of Fallen. Nie pamiętam do końca, ale pamiętam, fajnie się bawiłem. Takie 8 plus na 10 warto. Tomb Raider 20. rocznica. Rise of the Time, czy jak to się mówi, nie wiem. To pewnie, że warto. 10 na 10. Jedna z lepszych moich gier, jaką grałem. Call of Duty Modern Warfare. Kalak. Takie 7 plus na 10. Warto. Tylko nie wiem, czy serwery są. Spider-Man 2. No, szczerze. Fajnie się bawiłem, ale takie 8 plus na 10, ale bym polecił. Ech. Black of War. Szczerze, nie pamiętam. To nie daję oceny. Demon Souls. Pierwsza gra, jaką kupiłem na PlayStation 5. Czy 5? 5, no. I do złego paczkomatu zamówiłem. Miało być premierą, a była po premierze. 10 na 10 pewnie. Zamówiłem do Warszawy, 200 km ode mnie. Watch Dog 2. Nie powiem, bo nie pamiętam. Final Fantasy VII. Super gierka. Naprawdę. Tylko takie 7 plus na 10, bo polskiego języka nie ma. Mass Effect. Edycja legendarna. Tu są trzy części, ja nie pamiętam do końca. Takie 8 plus. Fajna gierka.
Cyberpunk. No z tą grą to jest bardzo, bardzo duży problem. Nie wiem, jak to ocenić, bo jak grałem, to było super. Ale jak sobie tak przypomnę, a nagrałem na dworze, żeby nie było. Bo w domu jest hałas. A tak jak sobie przypomnę, jak grasz, to jest super, ale po jakimś czasie to jest takie, wyobrażę sobie nuda. Takie 6 na 10. Ale jak grasz, to 10 na 10, a po jakimś czasie 6 na 10. Battlefield Hardline, jak to się mówi. Super gierka, bardzo polecam. 8 plus na 10. Martha is Dead. Naprawdę, naprawdę, naprawdę super gierka. Nie wiem, kilka razy chciałem kupić cyfrowa, jednak zdecydowałem płytę kupić. Naprawdę 9 plus na 10. Fajna gierka. To coś tam. Call of Duty Ghost. 6 na 10. Atomic Heart. Szczerze. Naprawdę, jak mam powiedzieć szczerze, jak zapowiadali się tak fajna, wszystko. Ale jak mam być szczery, to takie nie przeszedłem tej gry. Szkoda pieniędzy. I takie, nie wiem, 6 na 10. Dead Island dwójka. W jedynce się bawiłem super na Xboxa 360. Chyba pamiętam 360, nie pamiętam do końca. Ale chyba 360. Xboxa mi się wydaje, bo PS4 nie wiem. Ale dwójce daję 2 na 10. Gran Turismo 7. 10 na 10. Super samochodówka. Jedna z najlepszych moich gier samochodowych. The Last of Us Part 1. 10 na 10. Super gierka. Naprawdę super. Ratchet Clank. 10 na 10. Naprawdę przyjemna, fajna gierka. Człowiek się świetnie przy niej bawi. 10 na 10. Oczywiście Tomb Raider. Nie można zostawić innej oceny 10 na 10. Super gierka. Nie rozwijam się, bo nie chcę mi się długo filmiku nagrywać. Drive Club. No to bym dał 10 plus na 10. Nawet lepsze niż Gran Turismo mi się wydaje. Przynajmniej lepiej się bawiłem przy tym, nie? Wiadomo, Gran Turismo jest lepiej oceniane. Szkoda, serwery nie działają. Metro 7 plus na 10. Dead Space 4 na 10. Nawet 2 na 10. Dying Light 2. Takie 7 plus na 10. A. Osobno, odwrotnie odstawiłem sobie. The Last of Us Part 2. Szczerze, o wiele gorsze drinki 7 plus.
Space Marines. Szczerze. Fajna gierka. Ale taka, żeby sobie pograć chwileczkę, taka. Tak z 7 plus na 10. Final Fantasy 16 o wiele gorsza niż 7. Ale dobrze, że z Polski. Takie 7 plus na 10. Co to jest? Medium. Polska gra. Przez COVID-a pewnie dubbingu nie dali, pamiętam. Bo coś tam tłumaczyli dlaczego. Ale ogólnie daję 10 na 10. Bloodborne. Oczywiście 10 na 10. Control. Nie wiem. Nie wiem. Bez nie wiem. Battlefield 1. 7 plus na 10. <laughs> Nie mam zdania. Elden Ring 4 na 10. Te reklamy też show, bo tej gry to naprawdę dla mnie to te lokacje, te podziemne, te wszystko takie podobne 4 na 10. Najgorszy Souls. Resident Evil 4. Taki gorszy niż 7. Gorszy niż trójka. Trójka? Nie, trójka chyba. To co się takie chodziło w mieście. Nie pamiętam, ale super. Takie 6 na 10. Nioh, bez zdania. Bez zdania. 10 na 10. 10 na 10. Nie no, ja sobie 8 na 10. 8 plus na 10. Oczywiście są moje zdania. 7 na 10. Xenoblade 7 na 10. Trzeba przyspieszyć filmik, bo no naprawdę. Zaraz mam obiad. God of War Ragnarok 7 na 10. Kurde. A specjalnie wyszedłem na dwór. Alone in the Dark. Nie wiem. Nie mam pojęcia. No ale jak już miał wystawić ocenę, to takie 7 plus mocne na 10.
Call of Duty Black Ops 6. Teraz gram. Już mam prawie 46 godzin multi. Single genialny, multi genialne. Zombie nie próbowałem, nie wiem. Sezon pierwszy genialno to co dali. No po prostu 11 na 10. Genialny, najlepszy COD, nie licząc World at War, mi się wydaje najlepszy COD. Jeden na równo. No i oczywiście Call of Duty 2, ten zwykły. Na początku nie mogłem grać, bo mi głowa bolała, nie wiem czemu, bo klatki może chodziło. Ale jak później już tak się człowiek przyzwyczaił, to takie 8 plus na 10. Pograłem z pół godzinki. Takie 1 na 10. Ach. Lies of P, nie wiem, jak to się mówi, miesza z tym. 10, nie no, 7 plus na 10. I moja najlepsza gra w kolekcji, no jedna z najlepszych, nie licząc Tomb Raiderów, tak mi się wydaje, bo jeszcze mam dużo cyfrowych, chyba z 40-50 cyfrowych, ale ich nie będę przedstawiał. Plaga, jedynka, super, dwójka, super, no po prostu 12 na 10. Nie licząc Tomb Raiderów i Koda szóstki, to to jest praktycznie jedna z najlepszych moich gier. Destiny kupiłem z PlayStation 4. Pamiętam, razem było w zestawie. I pamiętam, <coughs> wtedy kupiłem czwórkę, byłem zawiedziony taką nudną grą. No ale to grałem na chyba czwórka, to ile lat temu, to nie oceniam. Oczywiście bez oceny. I perełka na koniec, Astrobot. Nie wiem, czy Ratchet, czy Astro co lepsze, ale takie 8 plus na 10. I teraz ocenimy najlepsze moje gry. Ustawimy tak, jak kojarzę sobie. Ej, gdzie to jest? Albo i nie, bo nie będę musiał szukać. Nie wiem, gdzie te gry powkładałem. To jest tak. Ustawimy najlepsze, najlepsze, najlepsze Tomb Raider, jakiś Tomb Raider, jakiś tam byle jaki. Dobra, na pierwszym miejscu są Tomb Raidery i Plaga. A na trzecim miejscu takie mocne Call of Duty. Black Ops 6. No nie wiem, czy Plaga, czy Tomb Raidery, co jest lepsze, ale Plaga i Tomb Raidery na równo wszystkie. Naprawdę. I potem Black Ops 6. No i Demon's Souls jeszcze tak wchodzi z Black Ops 6 na równo. Dzięki, na razie.